Kochani, pytacie, jak się trzymam. No, wczoraj przepłakałam cały dzień, ale dzisiaj jest lepiej. Staram się nie rozsypywać. Bardzo mi pomaga praca, kontakty z ludźmi, moi uczniowie, ale przede wszystkim wy. Chciałam wam podziękować za bezmiar wsparcia, które od was otrzymałam w każdej formie. Każdy komentarz, każda ikonka, a każda wiadomość, którą przysłaliście na Messengerze, to naprawdę była ogromna pomoc, bo czułam, że mam was przy sobie, że opłakujecie Jagódkę razem ze mną. Ale przede wszystkim chciałam wam podziękować za ogromny gest hojności. Chodzi mi o zbiórkę. To jest naprawdę coś, nie mam słów. I chciałam wam powiedzieć, że nie tylko mam teraz fundusze na opłacenie rachunku w klinice, ale także budżet na to, żeby zabrać wszystkie gangusy na badania okresowe. Pytacie również o gangusy. Otóż eh, one czują, że coś się stało złego. Są ciche, wycofane, bardzo takie, powiedziałabym, zamknięte w sobie. Ja nie sądzę, że one odczuwają stratę Jagódki, bo jednak w tak dużej grupie to pewnie to do nich nie dotarło, ale one przeżywają moje emocje. I dlatego ja się muszę trzymać. Ja się muszę trzymać mocno w garści, także dlatego, że kto czytał fragmenty kotoksiążki, to wie, ja mam za sobą straszną przeszłość, traumę, długą historię depresji i ja po prostu nie mogę pozwolić cierpieniu, żeby mnie zjadło. Ja po prostu muszę za wszelką cenę chronić się przed, przed pogrążeniem się po prostu w um, cierpieniu, depresji, negatywnych emocjach. Dlatego ja się trzymam, muszę być silna dla kotów, muszę pracować. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję Wam za wszystko i cenię każdego rodzaju korespondencję od Was. Dziękuję bardzo.